Hej, cześć, Mako, z tej strony Filipie, a dzisiaj jesteśmy na Pokemon Online kropka p l. E, se-, e, serwer mnie nie wspiera, od razu mówię. Jest to najlepszy serwer Pokemon, jest tu aż sześć albo siedem edycji. Cześć, tylko sobie wyłączę Hero Zero, bo mi tak trochę przeszkadza. E, sześć albo siedem edycji, tak jak mówię, czekajcie, muszę spojrzeć też na program. sześć albo siedem edycji, mu-, mówię, Pokemony tu są praktycznie wszystkie. Ak-, aktualnie sobie mam dwudziesty siódmy, e, dwudziesty siódmy, dwieście siódmy level i latam sobie, kurde, na takim Pokemonie, Shiny Aerodactyl. Dziękuję Kevinowi, że mi go dał, chociaż troszeczkę musiałem na niego czekać, e, i dobić ten dwusetny level. Ja mu dałem normalnego Aerodactyla. I mam, e, teraz też Shiny Seadra, tutaj przy sobie Shiny Scythera. Serwer mi nie wspierał, ja samoistnie po prostu tutaj nagrywam, tutaj na przykład, e, jest tutaj, e, C O Kod, e, jakiś szalona Ola, e, która mi chyba nie, to nie X X Natala, e, mi dała, e, mojego Ariadosa, którym dobiłem. O właśnie, X X Natala, dziękuję właśnie za tego Ariadosa. Serwer naprawdę na, na poziomie, ja cię kręcę, to jest naprawdę najlepszy level, e, Boże, najlepszy serwer. Pokażę wam teraz, e, tutaj, e, właśnie początki, jak tu się chcecie, a jeżeli byście chcieli, to byśmy mogli od początku po prostu tu wystartować. E, jeszcze raz tutaj sprawdzam, tak wszystko się dobrze nagrywa. Byśmy mogli wystartować, e, serią oraz nagrywać, e, ją, e, tak codziennie nawet. Ale to wtedy byśmy musieli robić nowe konto, a jeżeli byście chcieli, to można robić na tym. Ja sobie mieszkam w tym domku tutaj trochę tak, no nie bogato, bo ta choinka jest za bardzo duża. I trochę tak słabo, bo straciłem osiem milionów ponad. Ale teraz sobie polećmy do mojego kolegi domu, gdzie tam jest, e, w sumie nawet jeden milion, e, dolarów, tutaj walutowej grze, gry. Ja mam aktualnie dziesięć tysięcy dolarów, około sto tysięcy, sto tysięcy dolarów, a nie, sto tysięcy. O, patrzcie, tu jest sto tysięcy, milion dolarów, fu. Gligar, Gayard, Gyarados, Pikachu, Beedrill, Seadra, Venusaur. To jest mojego kolegi, który już nie gra tutaj, ale tego po prostu ja muszę odnaleźć majnę. Czekajcie, muszę tutaj tak, o, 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 o. Tutaj tu są jakieś też Shiny Seadra i Shiny Tynte. Dobrze, no pewnie łapał, kiedy mnie nie było, ale dobrze już, e, ja tu sobie przejdę. E, ogólnie, e, polecam wam expić na sam start, jeżeli, e, no oczywiście zdobędziecie już jakiegoś Pokemona, czekajcie, tylko to, to, to P C. Mm, polecam wam polecieć w takie jedno miejsce tutaj, czekajcie, nie tutaj. E, nie lećcie za, w moje miejsca. Le-, polecam wam złapać Aipoma i po prostu polecieć do P F T R. Tak, do P F T R, bo P F T R, e, jest tutaj w tym portalu i Yy, iPhone rozgramia bardzo szybko machampy i przez to można robić naprawdę łatwe questy. Na przykład, yy, na przykład, na przykład, yy, po prostu poje, pojedziecie, polecicie sobie. No i tu macie machampy już. No, macie machampy. I za każdego dostajecie ponad cztery tysiące expa, a na, na tych niskich levelach cztery tysiące expa to jest naprawdę dużo. Ja na przykład już muszę, czekajcie. Ja już muszę siedemnaście milionów expa na dwieście ósmym, tak. Mam jeszcze jedną znajomą, która jest w topce, w sumie pozdrawiam Airawi, Dynię, Boostermana, Szalona Ola, Troll, Frisk X S i wszystkich tutaj, a najbardziej Denka, czyli właściciela tej całego serwera, który ten serwer już ma ponad chyba parę lat, bo z tego co mi Aira mówiła, to gra tutaj właśnie jednym z najdłuższych gra graczek jest, no bo to jest oczywiście dziewczyna. Dobra, więc tutaj jeszcze wam pokażę jakieś e, właśnie te, e, jak kupywać, e, to teraz polecimy sobie właśnie e, do góry. Kurde, to tak trochę pies mi hałcze. Dobra. Lecimy tu, tutaj, w górę i tu macie wszystko, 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 wszystko. Tak, tu, tu jest y, handel jakiś tam, nie wiem. Tutaj jest kolekcjoner Pokemonów, na przykład napiszecie hi i piszecie nazwę Pokemona i tak. No i macie, a tutaj, tutaj jest bale, tak. O, okej. To są przemalowana, przemalowania bola, a tutaj jest Mark, czyli normalny sklep trade. Piszecie i tu macie wszystko, ja nie będę nic kupywał. A w sumie mm, mam trzy, ogólnie te trzy kamienie. Aha, dobra, zniknął mi jeden kamień, dobra. Fajnie, fajnie. Eee, kupujecie sobie, ja na przykład sobie kupię, o, to. Bo mi się przyda bardzo, a ja nie mam teraz tego zbyt, przy, kupię sobie takie, takie dwadzieścia. I po prostu, jeżeli tu macie, to kup. No i macie po prostu te wszystkie trzydzieści, trzydzieści k golda. No, no niestety, czekajcie, tu jest Josh. Zobaczmy, co ty chcesz. Ej, ale mamy ładny dzień, prawda? Chcesz kupić me mebel w domku, pisz w Rezi. Zobaczmy. Uuu. Ej, o tym nie wiedziałem. Nie wiedziałem, naprawdę o tym nie wiedziałem. Kwiatek, glob, zegar. Ej, o tym nie wiedziałem, naprawdę. Złota pościel. O, dobra. Powiedzmy, że rozumiem, ale sobie ją wywalę, bo sobie kupię w razie czego pościelę. Jeszcze mam dwanaście dni paka, ale to sobie kurde kupię, bo jednak opłaca się, bo są ekspowiska najlepsze po prostu na paka. I, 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 i w sumie to pokazałem już wam wszystko, chociażby yy, Casino nie działa, niestety, tam trzeba chyba tylko na eventy działa. Ale powiem wam tak, konkursy prawie zawsze, admini są cały czas dostępni. Jest Sino, jest y, wszystkie Pokemony do szóstej, jest chyba ponad osiemset siedemset Pokemonów. No, o, tu jest ten. O, dobrze, to już rozumiem. Więc dobrze. Ja się z wami żegnam. Jeżeli potem odcinkiem dobijecie piętnaście łapek, rozdaję wam może jakiś kodzik na... E, po prostu dam wam giveaway na dwadzieścia punktów na V I P a. To cześć.